Dzień dobry kochani, dzień następny. Ja tyle co wstałam i postanowiłam właśnie jakby wyczyścić pralkę i robię to raz na jakiś czas właśnie z tym produktem. On jest w Tesco gdzieś zawsze przy Vanishu, kosztuje chyba 2,5 funta i to właśnie ma czyścić bęben i tak dalej, więc no to się powinno chyba raz na 30 prań używać, jakoś tak gdzieś to kiedyś widziałam to zalecenie, jak często. Ale no, ja to robię, <laughs> powiem szczerze, jak mi się przypomni. Także wstawię to teraz, to trzeba na przynajmniej 60 minut na 60 stopni pustą pralkę z tym włączyć, a później mam chyba 4 prania do zrobienia, więc dzisiaj cały dzień będzie z wstawianiem i rozwieszaniem prania. To ja z drugiej strony, bo w sumie coś do Was powiedziałam wcześniej, ale się nie nagrałam. Dzisiaj taki dzień właśnie na luzie <laughs> tutaj. Biorę się za powoli szykowanie obiadu, bo będę to właśnie robiła tak na raty. Także pokażę Wam, co potrzebuję do obiadu. No i tak jak powiedziałam, część z tych rzeczy zacznę szykować teraz. I mamy tutaj kurczaka. To jest ten taki, on powinien być aż tak żółty, ale mój Andrzej jako chłop wychowany właśnie na wsi powiedział, że tak wygląda swojski kurczak, czyli właśnie jest taki żółtawy, że on jest inaczej tam hodowany, karmiony i tak dalej, więc kupiłam takiego wielkiego potwora. Także za chwilę go zamarynuję. I tylko tak wyjęłam niektóre rzeczy, takie dam teraz do zamrażalki. Yorkshire pudding, czyli właśnie to jest takie ale parzone ciasto, czy ciasto francuskie, nie wiem do końca jak opisać ten smak. Jeśli ktoś był kiedyś w UK, to myślę, że miał okazję to spróbować. I do tego się daje sos, tak zwany gravy. Ja tego angielskiego gravy nie lubię. Sosu mi się samej gdzieś robić skądś nie chce, więc tutaj ja nie wiem, że to jest jakaś fit light wersja, bo to będzie mocno kaloryczne i mocno smaczne i to ma być takie właśnie niedzielne comfort food i to pewnie jeszcze będzie na poniedziałek. I ja tutaj sosy zrobię, ten sos pieczeniowy, kremowy, właśnie takie pieczeniowe sosy, zrobię od razu dwa, żeby było więcej, zresztą u nas to zawsze idzie dużo sosu. I coś, co zrobię też teraz, to właśnie ugotuję kalafior, podgotuję go i później wymieszam go z... Zaraz zobaczę przepis i Wam powiem, ale ogólnie tam się przyprawia chyba właśnie, posypuje się gałką muszka, to się, nigdy nie potrafię tego powiedzieć, jak to się nazywa? Gałka muszka, gałka jaka? Muszkatołowa, o właśnie, także tym będę musiała posypać gałką, solą, pieprzem i właśnie serem, żeby to był taki zapiekany właśnie kalafior. I ziemniaki. Ziemniaki też kupiłam pierwszy raz te z McCaina. To są właśnie takie te roast ziemniaczki, które są już tam odpowiednio przygotowane właśnie pod ten jakby rodzaj obiadu. Można też oczywiście kupić samemu ziemniaki, obrać, ugotować, później kupić, chyba to jest gęsi tłuszcz, też to można kupić i właśnie z solą, z pieprzem tak przygotować, ale ja chcę szybsze rozwiązanie, więc zjemy te, zobaczymy, czy będą dobre.
bo wcześniej ich właśnie nie kupowałam. I też dopiero przed samym jedzeniem ugotuję całą paczkę groszku i wolałam kupić taką małą, bo przynajmniej wiem, że to zjemy na 2 dni, a nie, że kupuję dużą, jakąś wielką paczkę grochu, później mi się to otwiera w zamrażalce i ten groszek lata wszędzie, więc po prostu gotuję to całe naraz. I też wzięłam marchewki i ja je po prostu obiorę, podgotuję delikatnie, żeby one były takie w największych kawałkach, właśnie marchewka też z groszkiem. To też dopiero przed samym podaniem wrzucę do piekarnika, ale właśnie też brukselka. To z brukselką robię tak, żeby obieram tą pierwszą warstwę z liści, delikatnie ją trzeba podgotować i później właśnie na patelni podsmażyć razem z pancettą, tak, czyli tym takim boczkiem. Ja też kupuję ten wędzony, czyli ten taki dla mnie, co ma więcej przypraw, więcej smaku w sensie aromatu, także to będzie naprawdę pyszny, pyszny obiad. Więc mówię, tutaj sobie zaczynam powoli szykować i co? I siadam do komputera, bo chcę Ci jeszcze wysłać jedną analizę kolorystyczną. Biorę się też teraz za krojenie chleba. To jest chleb, który Wam pokazywałam we wcześniejszym vlogu. Też tam linkowałam ten przepis, mam nadzieję. I też dałam Wam taką wskazówkę, żeby odczekać dzień lub półtora po upieczeniu, zostawić ten chleb właśnie, żeby tak całkowicie ostygł i był taki fajny, zwarty. I dopiero ja go teraz kroję i po prostu daję do zamrażalnika. W całość wrzucam właśnie w jeden worek. Potrzebujemy sobie właśnie zjeść tam, nie wiem, kromkę czy dwie, to po prostu je wyciągamy, odmrażamy, dajemy do tostera na opcję tą rozmrażania i tostowania. Także, żeby ten chleb właśnie tak się nie kruszył, nie latał i był właśnie taki bardziej zwarty, to tak robię. Myślałam, że Wam sprzedam ten patent, bo my czasem kroiliśmy ten sam dzień i właśnie ten chleb bardziej się rozlatywał niż kroił. Jak to pachnie? Wygląda to może średnio, ale wiem, że będzie pyszne. Także ja sobie życzę smacznego i idę jeść. Opłacało się stać tyle w kuchni. O tak. No i dam Wam na dole przepis, czy trochę przypiekłam ten pudding, ale dam Wam na dole przepis do tego zapiekanego kalafiora i do brukselki. Dobra, ja będę się szykować do wyjścia, więc myślałam, że się ubierzemy razem. Pokażę Wam, w czym idę ubrana. Mam ochotę dzisiaj być cała na ciemno, więc tak też będzie. Więc tak, już Wam powiem. Golf i spodnie z Marks & Spencer. To jest taki zwykły, basicowy, cienki golfik. Buty sobie założyłam te takie moje białe, ala skórzane adidasy. I one są na tyle grube, że nadają się moim zdaniem na taki okres, jaki jest teraz.
Czyli początek wiosny, ewentualnie jak się jesień zaczyna, bo na lato one są za grube, jest w nich mega gorąco. Biżuteria moja standardowo ulubiona. Nie zakładam nic tutaj, bo chcę mieć właśnie cienką taką apaszkę, kolczyki z Daisy. No i tak, cała na ciemno. Mówię, idealnie by było, gdyby jeszcze było słońce, gdybym sobie mogła okulary założyć, no ale dzisiaj nie. I tak, zacznę sobie od szala. Robiłam wam open boxa na TikToku. To jest z Louisa ten czarny, czarny szal. On ma takie ładne właśnie jakby chciałam powiedzieć satynowe wykończenie, ale to jest, nie wiem, czy to jest silk chyba, tak? Więc to jest taka duża, duża arafatka, którą ja sobie właśnie pierwsze jakby tak na pół skręcam trochę. I jakby to jest dla mnie idealne, bo już jakby te szaliki, które mam wełniane, są dla mnie na teraz za grube. Za gorąco mi w nich jest. Więc ja sobie po prostu tak o, zakładam. O. I tak myślę trochę niżej, żeby, chciałam powiedzieć, żeby nie ubrudzić od makijażu. Nie mam makijażu dzisiaj. Ale od spodu sobie jeszcze ją trochę przewiążę, tak tylko o, też nie wiem, czy widać, bo to jest czarne. To tak o, takie pół supełka, żeby ona się tutaj nigdzie nie ślizgała. Taka, bo cała na czarno. No ale tak, taki mam humor, taką mam ochotę. I zakładam sobie ten swój mega cienki płaszczyk z Marks Spencer, on już jest granatowy. Także <laughs> to będzie mój akcent kolorystyczny. I założę go sobie, właśnie muszę zobaczyć, a jeszcze chyba wyżej mogę mieć tą apaszkę. I właśnie to jest taka rzecz, na przykład, która mi, jak wam mówiłam w tym filmiku z ulubieńcami, która mi sprawia, małe rzeczy, które sprawiają radość, tak? Czyli to, że sobie założę coś, co mi się podoba, w czym uważam, że wyglądam fajnie, więc o, już jest trochę lepiej. Bo moja czerń to granat, ale no tą apaszkę chciałam właśnie mieć czarną pierwszą. Może kiedyś będę miała więcej, zobaczymy. I zapach na dzisiaj wyjęłam sobie ulubiony, chyba od 9 lat, Jo Malone, gruszka z frezją. To opakowanie dostałam od Agi. Ja tylko nie będę psikała po tym szaliku, tylko bardziej gdzieś tak o, we włosach. O, nie po tym. Może tutaj na nadgarstek złapię. Także gruszka z frezją, mój klasyk. I torebka na dzisiaj to ten woreczek od Sabriny. I tak sprawdzałam, <laughs> wejdzie też aparat do tego. Także taki mój zestaw na dzisiaj. Mówię, tutaj już będzie aparat, to będzie tego trochę, trochę więcej. Mówię, jeszcze idealnie byłoby okulary sobie założyć, no ale nie pogoda na okulary, także cała na czarno, czarno-granatowo, tak można powiedzieć. No i trochę biżuterii w dodatkach. Sprawdzę się tu jeszcze, jak to wygląda do mojego lustereczka. No, podoba mi się.
Podoba mi się. No jeszcze te buty fajnie białe wyglądają. Może sobie nawet zapnę tutaj tego guzika, żeby mi tak nie dyndał ten koniec z szala. O, myślę, że to fajnie, fajnie wygląda. Dobra, także słuchawka do ucha. Wiecie, żeby nosić słuchawki właśnie nie podobno tak nosić, tylko tak? Dla mnie to jakoś tak dziwnie wygląda. Także słuchawka w ucho, podcast kryminalny i lecę. A, no i jeszcze przed wyjściem na usta mój ulubiony balsam nawilżający. O. Dobra, i lecimy ogarniać sprawy. Postawiłam Was na wazonie, mam nadzieję, że Wam wygodnie. Ja właśnie tutaj sobie teraz wyjmowałam certyfikaty. O, to jakoś tu przybrudziłam. O nie! Czym ja to teraz? O nie! I widać to. To będzie zły pomysł. To będzie zły pomysł, ale zrobię to, spróbuję na kawałku. Ja się przykurzyło, pewnie coś położy. A, będzie jeszcze gorzej wyglądało. Nie! A! Ty dzbanie! Kurde. No, wystarczyło pomyśleć, po prostu to zostaw. No ale dobra. Ja tutaj mam właśnie 6 certyfikatów do powieszenia i tak myślę, że tutaj te dwa pierwsze z brwi i z rzęs pójdą na dół. I ten jeszcze też może, bo wszystko tak właśnie było na dole. Tu mam ten od Igi, tu mam to od Pauliny. I tam dwa poziomy też pójdą. Jeden mam właśnie z 16 typów kolorystycznych, drugi mam z garderoby kapsułowej. I tutaj pójdzie jeszcze jakby nad okno ten od z tego masterclass właśnie od Eweliny Zych. Także chciałam tutaj to sobie ogarnąć. A te stare ramki, które mam, gdzie to dać? A te stare ramki, które mam, po prostu komuś oddam. Może jak przyjdzie do mnie następna klientka, to zapytam, czy nie potrzebuje, bo nie chcę wyrzucać, bo one są dobre. A mam w sumie trzy te stare i jeszcze jedną, tylko ja je wymieniam, bo one to jakby u góry mają dwa te haczyki i są potrzebne po pierwsze dwa gwoździe na ścianę, co mnie denerwuje, bo raz mi jedna poleciała, więc muszę kupić jakieś inne. No gdybym wiedziała, że tutaj będzie... Czekajcie, niech policzy, ile tych certyfikatów tu jest. Niech sobie trochę połechtam ego i pomyślę, ile pieniędzy dam. Raz, to jest 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2 na 3 na 4 na 5 na 16 na 8, 20. 20 certyfikatów.
Także jak to mówię zawsze, na bogato albo wcale. Także będę musiała pozbyć się też chyba Siri, bo za bardzo nie mam jej gdzie indziej tutaj przewiesić. Może by... No tam jest ta część bardziej taka jakby od fotografa. No tu nie wejdzie za wysokie. Co tutaj na ten nie. Tam na korytarzu też w sumie średnio. Do domu to już dla mnie też jest za duże. Chyba żebym po prostu zmieniła plakat. No nie wiem, muszę się jeszcze zastanowić, ale to też sobie od razu wyczyszczę, jak już tutaj stoję. Także porządki, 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 ogarnianie przed, mam nadzieję, że mnie słychać, ogarnianie przed nadchodzącymi właśnie klientkami. I zaraz lecę na miasto, właśnie ogarnąć kilka rzeczy, między innymi jeszcze może podłogę tutaj zmyję, mam dobry czas. Jeszcze chcę iść do Bootsa i kupić to taki, to nie jest nic nowego, ale <laughs> dla mnie to będzie coś nowego. Chcę kupić z Benefitu ten taki jakby pisak do brwi, jak to ja mówię, trójząb, który ma dawać efekt właśnie takich też pojedynczych, wyrysowanych włosków, z tym, że no po prostu jestem ciekawa, chciałabym może coś innego niż Glossier. Ja uwielbiam ten pisak z Glossier, już go zużyłam kilka sztuk tak naprawdę, ale jeśli ktoś jakby nie ma stabilnej ręki, to czasem właśnie klientki dają mi taki feedback, że no muszą nauczyć się nim pracować i jestem ciekawa, czy ten z Benefitu będzie jednak... Co to jest na tej półce? Czy ten z Benefitu będzie może trochę bardziej stabilniejszy w ręce? Czy będzie łatwiej, więc kupię i dam wam znać. Tu jeszcze psik, psik, psik. Jak już wycierasz, to wycieraj. W sumie niedawno tutaj sobie robiłam porządki właśnie w kosmetykach, więc wiem, że wszystko mam. Niczego nie potrzebuję. Tutaj te książki może jakoś sobie trochę przesunę. Dobra, no i będzie chyba ok. Też bym się chciała pozbyć tych pudełek, co mam tutaj w sumie TO z Louisa, po Louisach, ale ja tam trzymam potrzebne rzeczy, jakieś tam opaski i tak dalej. A jakbym to dała niżej, a to wyżej. Dobra, na razie niech będzie. Tutaj sobie głównie chciałam zrobić miejsce na ścianie, bo tutaj pójdą jeszcze te trzy certyfikaty. Nie mówię, tu już Siri będzie za wysoka do tego.
Nie wpadajcie tutaj do wazonu! Pusty co prawda, no ale. I często też pytacie mnie o te kwiaty. To są kwiaty robione ręcznie z bibuły. Chyba w Warszawie właśnie ta dziewczyna mieszka. I ja nie pamiętam nigdy nazwy tej firmy, bo to nie jest firma, która brzmi... To nie jest jakby polska nazwa. Czekajcie. Przetrzeć kurz od razu. Więc jak sobie wejdziecie na mojego Instagrama, to jak przeskrolujecie niżej, to zobaczycie, jak oni się nazywają. Belisa, coś z Bell na początku. I one jakby z czasem, wam jeszcze może pokażę. Ja je mam w sumie tutaj... Ile one już są tutaj? Rok z hakiem? Na pewno. I po czasie jakby część dolna właśnie tych płatków trochę opada. Zresztą widzicie chyba tutaj z boku. O, patrzcie, jak to wygląda. Jakby góra jest taka leżąca, ale na ten dół grawitacja ciągnie. Uważam, że to naprawdę przepięknie wygląda, robi robotę. I teraz też jak robię zdjęcia dziewczynom takie po makijażu, po warsztatach, no to tutaj przed sobą mamy lampę i tak stawiam lustro, że ładnie się to odbija, nawet tam z tyłu jak stoję. To, no te kwiaty zawsze robią robotę, takie dosyć charakterystyczne są moim zdaniem. Także ja tutaj kończę ogarniać i lecimy na miasto. I tak mnie pewnie zaraz zablokują, bo muzyka gra, ale ja mam tutaj teraz zupę dnia i ciabatę, bo mam jeszcze 25 minut do autobusu i stwierdziłam, że sobie wejdę na jakąś zupkę i tutaj w Argo siedzę. Smacznego! Ja już w domu byłam na liftingu rzęs. No najfajniejsze tak będzie, jak będą wytuszowane, ale robiłyśmy na wałeczku skręcie M, ostatnio robiliśmy chyba na S-kach. Także jak będą wytuszowane, to już będzie mega fajny efekt, no ale ja już tak patrząc z boku, no to widzę, że one się bardzo ładnie podkręciły. Też jest oczywiście henna położona i też jakby w tym samym miejscu, gdzie jest Gosia, do której chodzę na lifting rzęs, też jest Karolina. O Karolinie już mówiłam wiele razy, też wiem, że sporo z Was przyjeżdża specjalnie do Karoliny, także uważam, że to jest mega fajne i wiem, że to nie są jednorazowe wycieczki, tylko że wracacie, bo pytałam, także się bardzo cieszę, że też znalazłyście swoją kosmetyczkę i byłyśmy właśnie dzisiaj, no, że zrobiliśmy sobie konsultację, co robimy, no i robiłyśmy pedi i mam, nie pokazywałam, ale mam przepięknie zrobione pedi i zawsze robię sobie czerwone. A czekajcie, jestem ciekawa właśnie w jaki... Uuu, taka... Fiolet? Taka śliwka, ale trochę też wina. Łapie się na mój taki właśnie śliwkowo-winny vibe. Bardzo ładny, ale nie będę wam pokazywała, bo ja osobiście nie lubię stóp. Uważam, że moje mam ładne, ale ogólnie no stopy to not my cup of tea.
I robiłyśmy masaż Kodibo, coś po prostu fantastycznego, też tak z tyłu mi tu Karolina powyciągała, ponaciągała i po prostu czuję, jak mi te nerwy poschodziły. Przynajmniej na chwilę, na pewno. I robiłyśmy też właśnie te fale radiowe i to ma wiele jakby zastosowań, wiele jakby efektów, ale też chodzi o takie właśnie jakby napięcie, urędnienie skóry. No i też na koniec nałożyłam jakąś jeszcze maseczkę czy krem, mówiła mi coś chyba z ceramidami, nie pamiętam. Dużo gadałyśmy, ale no mówię, że patrz, się uśmiecham, aż mi się zrobił policzek i no tutaj to tak nie wygląda. To trzeba, o. Ja naprawdę dużo ważę. Ja jestem trzycyfrowa. I ja nie mam policzków, dołków i żuchwy. Chyba że pochodzę od Karoliny. To mam. Petard, no. Wow, aż nie wierzę. No, także pomogło. Wyjście pomogło. Na pewno. No tutaj. No i dobra, kończę już tak się przyglądać sobie i zachwycać, jaki to fajny efekt, ale myślę, że jest naprawdę fajny. I teraz co robię? Teraz odgrzewam właśnie już kolację, czyli po prostu tak naprawdę resztki ze wczorajszego obiadu, wszystko dałam na tackę, wrzuciłam do piekarnika, muszę tylko zrobić jeszcze na świeżo te Yorkshire pudding, po prostu wrzucić je na tam 8 minut do piekarnika i tyle. Zaczęliśmy też oglądać wczoraj jakiś nowy serial na Netflixie, ale był na tyle beznadziejny, że nie pamiętam tytułu, wiem, że go dalej oglądać nie chcemy, więc jak macie jakieś rekomendacje na Netflixa, to będę wdzięczna. Kim jest Anna, czy gdzie jest Anna i oszust z Netflixa, czy <laughs> oszust z Netflixa, oszust z Tindera. Już oglądałam, więc to tylko mówię, bo to są takie dosyć powtarzalne teraz jakby tytuły. No, mała rzecz, a cieszy. Tak jest. Także jutro też vloguję. Do pracy nie idę, ale mam wyjście z domu. A wiem, co wam chciałam jeszcze pokazać. Czekajcie, czekajcie. Chciałam wam pokazać, że... A tak ogólnie to jeszcze na koniec, bo teraz się obróciłam, jeszcze jedną rzecz widzę. Dzisiaj też, jak już wam wspominałam, że Kasia, moja przyjaciółka, ma urodziny, ale też dzisiaj Anetka z Reykjaviku, ta od tortów, ta co po prostu takie... To są torty, to są wypieki, ale dla mnie to wygląda jak obraz, te dzieła sztuki, która piecze. Też ma dzisiaj urodziny, także kochana, wiem, że ty też tu czasem zaglądasz, podglądasz, więc wszystkiego najlepszego ci również życzę. No i tak jak napisałyśmy, mam nadzieję, że urodzinowego za niedługo wypijemy. Bardzo mocno za to trzymam kciuki. Więc to chciałam wam powiedzieć jeszcze, że wszystkiego najlepszego. I już na pewno będę pamiętała, że to też Anetki urodziny, no bo właśnie moja Kasia ma urodziny, ale gdzie ja to wyniosłam? Tutaj. Kupiłam jeszcze z Benefitu i to może sobie jutro przetestujemy. Brown Microfill Pen, ten najciemniejszy, i to jest właśnie ten produkt do wypełniania brwi, czyli to powinno dawać ten efekt, który ja lubię, ale jak pani robiła swatcha, to to wyglądało dosyć delikatnie, bardzo wodniście, więc no nie wiem, zobaczyłam, jak to ma wyglądać. 24 godziny.
Trwałości, wodoodporne, smudge proof, czyli też ma się nie przycierać, łatwy do aplikacji, naturalny wygląd. No zobaczymy, przetestujemy sobie to na początku vloga, także jak coś, to chciałam Wam dać znać. Ja też zaczynam tak powoli swoją, kurde, dobra, w szafce stoicie, swoją przygodę z taką pielęgnacją gabinetową i jest taka właśnie linia produktów marki Clarins i mam też właśnie coś nowego od Karoliny, to jest nawilżający właśnie Liposomal Collagen Complex ze skwalenem, krem nawilżający, więc to też przetestuję, dam Wam znać, bo już kilka rzeczy tutaj z tego miałam, czy jakiś próbek, czy jakieś maski, po prostu miazga. No w pewnym momencie już same myślę, kremiki naturalne czy hydrolaty to jakby dla mnie już jest za mało, więc taka pielęgnacja gabinetowa to też jest coś fajnego. Przetestuję i Wam powiem, jak się u mnie sprawdza, ale wiem, że też Karolina ogólnie ma te rzeczy u siebie, że je sprzedaje, więc jakbyście były przy okazji Karoliny, to można tam podpytać o pielęgnację, coś można kupić bezpośrednio, bo myślę, że się to raczej nie opłaca sprowadzać z Polski z cłem i w ogóle, więc jak coś to będę testowała, zobaczę, jak to się sprawdza pod makijaż. I też przyszło to zamówienie z Feelunique, pomadka, ta moja ulubiony, ten mój ulubiony balsamik, tylko teraz w białym opakowaniu i nie mam teraz nic na ustach, więc zobaczę, czy to jest to samo. Tak, to jest to samo. To się tak samo właśnie nazywa Coco Rouge Balm, czy Balm. Tylko po prostu teraz jest taka letnia edycja, że tutaj u góry jest białe, ale to jest to samo, bez koloru, po prostu balsam nawilżający, także no tak fajnie, do torebki, biało-złote wykończenie. Także kochani, z mojej strony to wszystko. Ja sobie dopijam wczoraj otwartą kolę. Ciekawostka o mnie. Moja ulubiona kola to jest taka, która jest otwarta dzień wcześniej. Jest wygazowana płaska i czuć po prostu sam ten smak słodkiej, ciepłej coli. Naprawdę to lubię. Widzimy się może nie jutro, jutro do Was przyjdę, ale pewnie widzimy się pojutrze w kolejnym filmiku, także trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, buziaki. Pa, pa.